Może ten test będzie bardziej miarodajny. Mam włączony ten PMR, ten kanał PMR-u, na którym jest bramka FRN w Łodzi, z założoną fabryczną anteną od BAO. I teraz przekręcimy tą antenę na tego Prime'a nowego i zobaczymy jak to, czy to będzie słychać przy zamkniętym oknie. Bo tutaj o, ktoś tam się odzywa, ale tu praktycznie nic nie dolatuje do nas. Także o, tutaj, no tak jak widać. Odkręćmy antenę. Włączmy radio, odkręćmy antenę. Przykręcam nową antenę. Próbuję ją rozłożyć. Jedną ręką trochę ciężko. Może położę na chwilę telefon. Dobrze. I teraz włączymy radio znowu i zobaczymy. O. Odsunę się trochę od radia, żebym ja nie wprowadzał zakłóceń. No i teraz słychać. Także poprawa jest, <clears throat> bo nie było słychać nic na oryginalnej antenie, a teraz słychać tak.
I policji, i służby zdrowia, i
Powiedziałbym, że czytelność piątka, a siła z tej bramki to na piątkę też, czyli 5, 5, 5, 6 może no. No ale jest poprawa, także można być zadowolonym. Nie oszukujmy się, to też nie jest antena bazowa, która tam ma zyski duże. Nie jest to za oknem, nie jest to na piętrze, czy tam na dachu, tylko w kuchni, przy zamkniętych oknach, na lodówce, która podejrzewam, że też wprowadza jakieś tam swoje zakłócenia. No i daje to radę. Także koniec końców w skali od 1 do 10 daje 6, 7. Dzięki.